Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek, w święto świętej Teresy Benedykty od Krzyża, na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza, w fragmencie, którym czytamy, mamy przypowieść o pannach roztropnych i nieroztropnych, rozsądnych bądź nierozsądnych, czy jak często możemy znaleźć w komentarzu, mądrych i głupich. Jest to przypowieść, która odnosi się również do naszego życia. Dlaczego? Bo zobaczcie, że w tej przypowieści Pan Jezus opowiada, że wspomniane panny otrzymały oliwę, lampę z oliwami i tylko od nich zależało, czy oliwy im wystarczy, czy też nie, aby mogły spotkać się ze swoim oblubieńcem. I kochani, jeśli chcemy to odnieść do naszego życia, to podobnie jest i z nami. Każdy z nas zostaje powołany przez Pana Boga. Każdy z nas zostaje obdarzony potrzebnymi łaskami od Jezusa Chrystusa. Każdy z nas jest napełniony darami Ducha Świętego. Ale również każdy z nas indywidualnie odpowiada za swoje powołanie, za swoje dary, za swoje dobra, jakie od Boga otrzymuje. To każdy z nas kiedyś stanie przed Panem Bogiem i zda relację ze swojego życia. Oczywiście pomocne nam są w tym wspólnoty, Kościół, parafia, różnego rodzaju wspólnoty, do których należymy. Ale to każdy z nas indywidualnie, każdy z nas jest tą wspomnianą panną, która dba o swoją oliwę, o lampę, o to, aby nie brakowało nigdy w niej oliwy. Kochani, to jest piękne, że wszyscy z nas zostali powołani przez Pana Boga tak samo. Wszyscy nas zostali powołani z miłości, ale to od nas indywidualnie zależy, czy na tą miłość Bożą odpowiemy i otrzymamy Królestwo Niebieskie, czy też nie. Zatem, kochani, niech Boże błogosławieństwo pomoże nam w tym, abyśmy poprzez swoje życie, poprzez swoje postępowanie, poprzez to, kim i co w życiu robimy i jak robimy, mogli w przyszłości spotkać się na weselu z oblubieńcem, z Panem Młodym, którym jest sam Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego wtorku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.